Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you.
Cześć, witajcie, z tej strony Bartosz z Klocków, witam was po raz kolejny na moim kanale. W dzisiejszym odcinku w sumie są urodziny kanału, hurra! Cieszę się, słuchajcie widzowie, 4 lata! 4 lata jestem na YouTubie. Naprawdę się z tego cieszę. No i jaki mam plan na dzisiejszy odcinek? Jeśli jesteście ze mną od dawna i oglądaliście poprzednie urodziny kanału i poprzednie, i poprzednie, to myślę, że wiecie. Czyli tak, najpierw robimy sobie takie małe 10-minutowe podsumowanie kanału. Mówię Wam, co będę miał w planach na wakacje, na kolejny rok robić. I przejdziemy sobie do prezentu. Prezent jest naprawdę nie dość, że drogi, to jeszcze archiwalny i bardzo fajny. Myślę, że każdemu Wam się spodoba, bo naprawdę zobaczyłem, jak szukałem recenzji tego zestawu na polskim YouTubie, to znalazłem ich naprawdę mało. Dlaczego ten zestaw jest tak wspaniały? Ale coś czuję, że Jabba the Bus będzie go recenzował za niedługo, a raczej omawiał. Myślę, że zobaczycie dlaczego. Okej. Więc najpierw robimy sobie podsumowanie kanału, takie 10-minutowe i zabieramy się za prezent. A ja zapraszam Was do oglądania. Okej, widzowie, tak na wstępie to powiem, że nagrywam ten film no drugi raz, znaczy actionem, ponieważ no połowa dźwięku mi się przed chwilą nagrało, połowa nie. Coś tam pogmerałem w ustawieniach, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. No okej. No i do czego możemy przejść na początku? Zrobimy sobie takie szybkie podsumowanie kanału, porównamy film na przykład któryś z tych z tym pierwszym, powiem Wam takie plany na przyszłość roku i wakacji, do czego wracam, co mam w planach robić. I opowiem Wam też troszeczkę, trochę sobie pogadamy. Okej. Może najpierw przejdźmy do takiego, nie do najpopularniejszego, co ja robię, pierwszego filmu, czy do najstarszego. Tutaj, no, mam połowę oglądniętą, bo mówiłem, mówiłem, okazało się, że to się nie nagrało. Okej, to dzień dobry ludzie, może po prostu przewinę. Naprawdę, <laughs> to jest śmiesznie nagrane. Popatrzcie, jak to wygląda, jaki obraz. 307 wyświetleń, no dużo, dużo. Naprawdę dużo.
No, internet mi też trochę nie działa. Znaczy działa, ale jest tak bardzo wolny. Komentarzy też mam, no 4. 15 łapek, 15 łapek w dół. <laughs> Okej. No więc opowiem wam też taką... No śmiesznie było, pamiętam założyć kanał, śmiesznie było jak ten pierwszy filmik nagrałem, byłem strasznie podjarany wtedy. I no, co ciekawe, opowiem wam taką historię, którą opowiadam wam zawsze na początku, zawsze na urodzinach kanału, że do kanału zachęcił mnie właśnie stworzenia, do kanału stworzenia zachęcił mnie mój kolega Rokrok, który w sumie nie był u mnie od początku pandemii, czyli prawie od 2 lat na kanale. No. I on miał taki kiedyś kanał właśnie z Beyblade'ami, to były takie śmieszne, kręcące się, takie, nie wiem, jakby to powiedzieć. Ale on mnie zachęcił do stworzenia kanału i w sumie gdyby nie on, to by za kanał pewnie się nie zabrał i by mnie teraz nie było. Później oczywiście zacząłem nagrywać gry. Gry czy się dobrze przyjęły? No gry z grami było tak sobie. Zobaczcie też, jak to nagrywałem, nagrywałem to telefonem. Znaczy, teraz też to nagrywam telefonem, ale już przerabiam głos, przerabiam w Movavi ekran. Gry nagrywam actionem, znaczy później zacząłem nagrywać actionem. No było śmiesznie z tymi grami na początku. <laughs> Więc przez parę serii nagrywałem właśnie tak telefonem, później dopiero zacząłem nagrywać actionem. W którym to było chyba pod koniec Complete Sagi. Pod koniec Complete Sagi zacząłem nagrywać chyba z tym takim wielkim napisem Action. Tak, tu już widać, że jest actionem nagrywane. O. Tak, to jest action, widzicie tutaj. Ten głos, ten mój stary, dobry, śmieszny głosik. On był śmieszny. No i porównajcie sobie poprzedni film, znaczy ten pierwszy film, do tego. Popatrzcie, no tutaj już mam głos, no, przerobiony, no, troszeczkę przerobiony, ekran też poprawiony, coś tam dodałem jakieś filtry tam w Movavi. <laughs> Oczywiście wstawki filmowe. Wstawki filmowe to się zaczęły od właśnie Heli Kariera, drugi mój najpopularniejszy film na kanale.
I może jeśli chodzi o podsumowanie kanału w tym roku, dużo się zmieniło. Zacząłem nagrywać też oczywiście animacje poklatkowe. Animacje poklatkowe no dobrze się przyjęły, ale skończyłem z nimi na chwilkę, ponieważ wtedy zaczął się zbliżać koniec roku szkolnego, więc musiałem trochę przerwać z animacjami poklatkowymi, ponieważ one naprawdę dużo czasu zajmowały. I w tym roku no też działo się w tym roku dużo. Jak widzicie, internet wolny. Tak, bardzo, bardzo się cieszyłem wtedy z animacji takiej mojej pierwszej, zwłaszcza że się dobrze przyjęła. Dużo też miała komentarzy. Zerwałem się z serialami, ale oczywiście do nich powrócę w te wakacje, bo no w tym roku, bo nie skończyliśmy nawet drugiego sezonu Bricks Power, zostało nam jeszcze 4 odcinki, co ciekawe, szósty mam już w połowie nagrany. I w tym roku w sumie gdzieś tutaj miałem zaczynać trzeci sezon Bricks Power, a jeszcze nawet drugiego nie mam skończonego, więc na pewno w te wakacje wrócimy trochę do seriali. Trochę, no, bardzo wrócimy. Do animacji poklatkowych też zostały nam jeszcze 2 odcinki do końca takiego naszego miniserialu. Właśnie Star Warsowego o tym bohaterze głównym Samie, Jedi, który próbuje jakoś przeżyć po tym rozkazie 66. I jakie jeszcze mam plany? Mam plany na pewno odwiedzić Legoland te wakacje. Na pewno mam plany właśnie odwiedzić Legoland niemiecki i zrobić coś podobnego, jak zrobiłem właśnie z Legolandem w Billund, czyli zrobić taką całą właśnie, tak przejść cały Legoland i wam sfilmować dużo ciekawych rzeczy, tak jak zrobiłem tutaj. Wiadomo, że ten Legoland w Niemczech jest trochę mniejszy, więc film na pewno nie będzie trwał 40 minut. I zrobię coś właśnie podobnego, co tutaj. Film miał naprawdę 260 wyświetleń, no to dużo, dużo. Jak na mnie, to dużo naprawdę. Mam też powrócić trochę do... Powróciłem do LEGO News. Film się naprawdę bardzo dobrze przyjął. Daily Bugle. Ponad 240 wyświetleń. Wow. Nie sądziłem, że on się tak dobrze przyjmie. I to chyba... No, więc... Bo dużo nowości się ostatnio pojawia, a ja w ogóle newsów nie wrzucam. I do czego jest, co chciałbym jeszcze zrobić w te wakacje? Odwiedzić na pewno Billund, to już, Boże, właśnie ten Legoland w Niemczech, to już mówiłem wcześniej, ale też na pewno chciałbym pojechać do Warszawy i właśnie zrobić taki, no, pokazać wam Lego Store w Warszawie.
Oczywiście Lego Story na moim kanale to jest coś, no, od dawna nagrywam Lego Story, takie vlogi z Lego Store'ów na moim kanale. Nie tylko polskich, ale też z innych krajów. Jeżdżę sobie właśnie często w wakacje nie tylko wakacje, ale po różnych krajach właśnie i kiedyś przed tą pandemią właśnie dużo nagrywałem Lego Store'ów. I to chyba tyle, z czego chciałbym powrócić. Na pewno jak dostanę nowy komputer, to nagram wam parę odcinków z Lego Star Wars Complete Saga, z gry. Z Lego Star Wars nie Complete Saga, tylko Skywalker Saga. To nie będzie powrót do gier, po prostu nagram wam parę odcinków na nowym komputerze. I to chyba wszystko z takich newsów, co planuję na przyszłość kanału, na ten rok nowy. To chyba by było na tyle z takiego mini podsumowania kanału. Na pewno chciałbym też dobić 350 subskrypcji do końca wakacji, a no nie wiem, czy nam się to uda. I to chyba wszystko dzisiaj, co zrobiłem. Więc zapraszam Was do otwierania paczuszki. Zapraszam Was do otwierania, no tak jak mówiłem, bo film jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, bardzo fajny i mi się on bardzo podobał. Okej, nieważne, bo mnie wywaliło przed chwilą z Actiona, znaczy wyrzuciło z Actiona. Nie wiem w sumie dlaczego, ale no, internet trochę szwankuje. Co prawda Action nie zależy od internetu, ale no wyrzuciło mnie i z YouTube'a, i z Actiona. Na szczęście filmik się zapisał, bo przed chwilą patrzyłem, ten który nagrałem, ale okej, zapraszam Was do otwierania paczuszki, czyli do głównego prezentu. I ja się jaram, naprawdę mam nadzieję, że wy też się będziecie jarać, jak zobaczycie, co dostałem, bo paczuszka była naprawdę droga, a to, co się w niej znajduje, to jest po prostu wow. Ja się naprawdę jaram. Dziś czekałem prawie 2 miesiące na to, by otworzyć tą paczkę i teraz na szczęście już będę mógł to zrobić. I no po prostu przenoszę Was już na podłogę i śmieszę to brzmi, bo po prostu białe tło póki co jest i tak powiększam, powiedzmy. Przenoszę Was do otwierania paczuszki. Tyle z newsów na temat i z podsumowania kanału. Okej, po prostu przenoszę Was <laughs> do otwierania paczuszki.
No okej, więc jeśli jesteśmy już po samym podsumowaniu kanału, to przejdziemy chyba teraz do tego najlepszego, najciekawszego. W ogóle Charlie mi tutaj wszedł do pokoiku. Coś się nie chce pokazać do kamerki, ale może wejdzie. Czyli do prezentu. Tak, prezent jest naprawdę drogi. Kupiłem go z prawie z 1000 zł. No to droga cena. Zestaw jest z 2015 roku, więc wam nie zdradzę. I jeszcze, że jest on z LEGO Ideas, to wam mogę zdradzić. Uff, otwieramy. Naprawdę. Zestaw zamówiłem sobie jakieś dobre 2 miesiące temu. I leżał on u mnie, czekając na urodziny kanału. I korciło mnie już, żeby go otworzyć wcześniej. Ale no tego nie zrobiłem. Okej. Tutaj otwarty, tutaj jeszcze trzeba przeciąć. No i jeszcze z drugiej strony. Uwaga, czy to będzie to, co zamawiałem? Oby mnie nikt nie oskamował na 1000 zł. Karton. Jeszcze więcej, jeszcze więcej kartonu. Wypełniacz. Karton, a nie. <laughs> Druga paczka. Znaczy, zamówiłem jedną, ale widać było paczka w paczce. Gazety. To się szanuje. Okej. No wiedziałem, że ten zestaw jest trochę za duży. Oh. Naprawdę boję się tego otworzyć. Boję się zobaczyć w ogóle, co tam jest. Czy to jest to, co zamawiałem? Jeśli to jest to, co zamawiałem, to wow. Zestaw zamówiłem nowy, więc jak będzie używany, to mi będzie smutno. Chwilkę, jak to otworzyć? Zestawy pakowane odręcznie. Tak. Nie ma to jak zestawy pakowane odręcznie. O, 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 o. Okej. Zobaczmy. Sobie tutaj zerknę, czy to jest to. Tak, to jest ten zestaw. Uwaga.
O, no i wszedł piesek. No tak, folia bąbelkowa. Czy jesteście gotowi? Uwaga. 3, 4. Proszę bardzo. The Big Bang Theory. Zestaw drogi, bardzo drogi, ale jakże wspaniały. Tyle lat o nich marzyłem. O nich, tak, o nich, bo było ich 100. O nim. O tym zestawie. Wow. Przepiękny, przepiękne, przepiękne pudełko, przepiękne pudełko. Zestaw jest oczywiście z LEGO Ideas. Oglądaliście The Big Bang Theory? Jeśli nie, to wam serdecznie polecam. Zestaw, Boże, tak, zestaw, serial ex aequo na pierwszym miejscu z przyjaciółmi. W zestawie jest oczywiście 6 figurek, 6, 6. Jestem tak podjarany. Jest 7 głównych figurek, czyli Bernadette, Howard, Penny, Leonard, Sheldon, oczywiście Sheldon, oj tak, tak, Sheldon, Amy i Rush. Rush oczywiście z cynamonką. Ja, słuchajcie, The Big Bang Theory oglądam od, no dobrych już zaraz to będzie 5 lat. Zestaw jest mały. Nie spodziewałem się, że on jest tak mały, a prawie tysiaka za niego zapłaciłem. Otwieramy, widzowie. Oczywiście ten zestaw też ma dużo easter eggów, nie tak dużo jak w zestawie Apartament z przyjaciół, ale trochę tam, myślę, tych easter eggów jest. Z 5, myślę, że się da naliczyć do innych odcinków. Tylko ja to jeszcze zobaczę, tutaj na szczęście nie ma jakby tego palca, że trzeba wziąć i zniszczyć pudełko. Oczywiście ja sobie pudełko zachowam, bo to jest taki rarytasik. Ja tego, słuchajcie, prawie w ogóle recenzji tego zestawu nie widziałem na YouTubie. Okej. Oto fajne naklejki. Super. Trzeba będzie wyprostować jakimś z żelazkiem czy czymś. Ale fajne, zgięte naklejki. O, ho, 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 jak fajnie. Instrukcja. No najpierw przejdźmy sobie do instrukcji. Wow. Zobaczmy jeszcze, ile ma kroków samego układania. Samego układania ta instrukcja ma, uwaga, uwaga, 106 kroków samego układania. Kocham instrukcję z LEGO Ideas. Wspaniałe, tutaj mamy opisy bohaterów różnych.
Piękności. Wspaniałe. Okej, tu już mamy samo układanie. O. Jak piesek się na początku nie chciał pojawić, to teraz już się nie chce zejść z kadru. Okej, ile mamy woreczków? Mamy woreczek o numerze 2. I to nawet kilka woreczków o numerze 2. Woreczek o numerze 1. Trzeci woreczek o numerze 2. Drugi woreczek o numerze 1. Ok. Więc łącznie woreczków mamy 5. I dwie takie płytki konstrukcyjne. Znaczy dwie takie małe płytki konstrukcyjne, jedna taka duża. Ja się jaram, widzowie. Ja się naprawdę jaram. Mam nadzieję, że no prezent udany, prezent udany. Urodziny kanału, myślę, będą naprawdę, naprawdę fajne są. Myślę, że mam nadzieję, że ten filmik się przyjmie. Samo pudełko oczywiście sobie zachowam, bo tak wspaniałego pudełka nie można od tak wyrzucić, a ja nie przepadam za zachowaniem pudełek, ale trochę z nich zachowałem. Na przykład pudełko z Malevolence'a, z przyjaciół, obydwa z pudełka obydwu zestawów zachowałem i trochę tam zestawów ze Star Wars pudełek, z takich starych, chodzi mi no starych, 2K12, 2K11, które dostawałem, jak miałem trochę mniej lat niż teraz mam. Więc tak się prezentuje mój prezencik. The Big Bang Theory. Teoria Wielkiego Podrywu, tak to się nazywa po polsku. Ja wolę jednak angielski, Teoria Wielkiego Wybuchu, tak by to się tłumaczyło. No i co? Recenzja pojawi się na pewno za tydzień i już na białym tle. Mam nadzieję. Uff, jaram się. Jaram się, strasznie się jaram. No i to chyba by było na tyle. Ile ten filmik trwa? Jakieś, nie wiem, 10, 20 minut? Już tak cały będzie trwał po złożeniu. 20-minutowy odcinek. Krótki jak na urodziny kanału. No. Mam nadzieję, że sam filmik Wam się podobał, same urodziny Wam się podobały. Ja już nie mogę uwierzyć, że 4 lata na YouTubie jestem. Mam nadzieję, że będę jeszcze parę lat na tym YouTubie.
Och, mowy mi odebrało. Jak patrzę na ten zestaw, wciąż nie mogę uwierzyć, że go mam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach za tydzień na recenzji tego wspaniałego setu już w wakacje, bo nagrywam to co prawda jeszcze 3 dni przed wakacjami, czyli znaczy 3 dni przed zakończeniem roku. W sumie to 2, bo nagrywam to w środę, bo w środę nie mam lekcji. Okej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Już w wakacje. Plany na wakacje wyjaśniłem wam już w sumie przed chwilą. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i bye! Niech moc zawsze będzie z wami. Żyjcie długo i pomyślnie.